Dawno temu, czyli dzisiaj, szedł sobie kapturek ścieżką w lesie z koszyczkiem pełnym leków i smakołyków. Wędrując, zauważył piękne kwiatuszki, których nie mógł się powstrzymać, żeby ich nie zebrać. Zza krzaków wy- wyłonił się wielki wilk z wielkimi zębami i odstającymi uszami. Zaczął się wypytywać kapturka o różne szczegóły. Do kogo idzie, z czym, dlaczego. Kapturek, nie zastanawiając się, wszystko mu powiedział. Kapturek zaczął wędrować do babci. Wilk, gdy zauważył to, szybko pobiegł do domu babci. Puka do drzwi. Dzyn, dzyn, dzyn. Babcia, ledwo podchodząca, otwiera mu. Nieświadoma tego, co może się zdarzyć. Wilk pożera babcię! Zadowolony i syty wychodzi przed bramę. Pukając do drzwi, słyszy głos. Wchodź, dziecko. Kapturek wchodzi i siada przy łóżku babci. Rozmawia, a później zauważa, jakie babcia ma wielkie oczy. Na to babcia odpowiada: kochanie, mam takie wielkie oczy tylko dlatego, żeby cię lepiej widzieć. Później widzi jej wielkie uszy i pyta się: babciu, czemu ty masz takie wielkie uszy? Na to, na to babcia odpowiada, żeby cię słyszeć lepiej. Później zauważyła jej wielkie zębiska. Pyta się: babciu, czemu ty masz takie wielkie zęby? Na to babcia odpowiada, żeby cię pożreć! I wyskakuje z pościeli i pożera biedno, biednego kapturka. Jakie smaczne! Teraz jestem najedzony, mówi głośno wilk. Dzyń, dzyń, puka ktoś do drzwi. Zaniepokojony leśniczy wchodzi do domu, szuka babci, a na jej łóżku widzi wilka. Widząc jego duży brzuch i rozsypane kwiatki na podłodze, rozpruwa mu brzuch. A stamtąd wyskakuje babcia i wnuczka. Szczęśliwe, że w końcu zostały uratowane.
Babcia zaszywa wilkowi brzuch. A później y, razem z wnuczką opowiada leśniczemu, co się wydarzyło. Y, czekają, aż wilk się obudzi. Babcia goni go aż do studni, aż w końcu wilk wpada do studni i się topi. Wnuczka i leśniczy przytulają się. Są bardzo szczęśliwe i dziękują z całego serca leśniczemu, że je uratował. Skaczą ze szczęścia. Są bardzo szczęśliwe i to jest właśnie szczęśliwy koniec.
Szczęśliwe zakończenie! Fajne było szczęśliwe zakończenie.